Cześć, witam Was bardzo serdecznie w odcinku na moim kanale. W dzisiejszym odcinku widzicie, już mam diamentową zbroję i widzicie, że jestem w innej wiosce. W tamtej wiosce mnie najbardziej denerwowały Iron Golemy, bo mnie cały czas zabijały. W poprzednim odcinku po prostu widzieliście, ile miałem śmierci i jeżeli chcecie go oglądać, a nie polecam, bo lepiej nie oglądać tamtego odcinka, bo był zły taki, trochę zły byłem. Więc nie musicie go oglądać, ale żeby być na bieżąco, możecie oglądać i chyba 20-minutowej nie zdążyłem się pożegnać, więc w tym odcinku pożegnam się na pewno z wami. Bo będzie on krótszy, bo będzie trwał około 15 minut, więc już widzicie, że mam bardzo mocno się tu broniłem wtedy i że aż mi zniszczyło całą zbroję, musiałem od nowa prawie że robić, tylko zostały wszystko ironowym i wszystko zniknęło. Nie, nie zmieni, dobra, zmienimy chyba. No zmienimy, bo to jest takie trochę, wiecie. Tu jest gdzieś angielski. Dobra, bo ja chcę sobie po prostu po angielsku pograć i normalnie pograć sobie chcę. Tak jak się gra. Mamy tutaj elitry, o właśnie dwie mam. Bo jedna już jest wykończona. Bardzo dużo fajerwerek ze względu na to, że będzie za niedługo Sylwester, jak wejdzie ten odcinek, to jest akurat Wigilia. Nagrywam go właśnie też w Wigilię. Aha, dobra, zacznijmy tego. No więc tutaj tak bardzo nie ma co. Mam słuchawki założone, żebyście po prostu ja, żebym słyszał, co jest w otoczeniu, a wy nie musicie właściwie słyszeć. Jeżeli chcecie, to napiszcie w komentarzu, to załatwię to i będziecie też słyszeć. I a jeżeli was to no, trochę denerwuje, że nagrywam po prostu telefonem, ekran, to się nie martwcie, po prostu, no jak to powiedzieć, już mi wypadło. Bo sobie weźmiemy, zdejmiemy tę tarczę, bo cały czas teraz biegam, biegam i biegam i nie wiem, co robić. Polatam chwilę, bo muszę trochę Czegoś poszukać, bo będę szukał teraz właśnie. O, ale fajne było teraz. Aj. Dobra, myślałem, że to będzie, gdzie ja bym to bym właśnie... Nie, jak to tu teraz zrobić? Właściwie po co mi trójząb? Lepsze kusze. Okej, gites. Nie, spadł mi węgiel tam na dół. No dobra, weźmiemy, idźmy, pójdziemy po niego. I chyba zostawiłem, bo widzicie, że jestem w innym, po prostu w innej wiosce, ze względu mówiłem już, ale tam na przykład mi się bardzo mocno nudziło. Jejuśku. Jak to jest dziwnie. Ołaja. Już. Dobra. Nic nie mówię. Nie mam nic na swoje... Nie mam nic na swoje usprawiedliwienie się. Cały czas mi owca szumi. W uszach mi szumi, bo owca jest. To jest w ogóle osioł. Jakbym go tu wcześniej nie widział, bo tu trochę długo jestem, no. I możecie mi w komentarzu napisać, czy podoba wam się, żebym nagrywał Bedwarsy, albo bym chciał też w Bedwars sobie pograć, bo to też fajne Bedwarsy są. Co to było? Cicho się zrobiło. Ja zrobiłem przed chwilą, zrobiłem ją. Wy może tego nie słyszycie, ale ja takie bąbelki słyszę i nie wiem, skąd to jest. To jest na pewno z Minecrafta, bo przez słuchawki je słyszę. Gdzieś tu musi być woda. Gdzie jest woda?
Nie wiem, dobra, nie będę się na razie przejmował. A my to nigdzie nie miejsce. Nie wiem, co tu zrobić. Nie mam pomysłu, co bym tu robił. Możecie napisać właśnie w komentarzu, co bym mógł w tej wiosce zrobić, żeby... Nie lubię tym. Znowu to słyszałem. A, zapomniałem, nie mam elytry założone przecież. Przynajmniej zaglądałem, tu są puste skrzynki, wszystko mam w shulkerach. Tu chyba nie było budynku, którego nie przeszukałem. Ogólnie ta wioska jest jakaś taka pusta. To... What the hell? Ej, napiszcie mi w komentarzu. Co to jest? To jest... What the hell? Napiszcie mi w komentarzu coś o tym. Skąd oni to mają? Czy jest rolnik? No przecież. Ale ten ma dobre. Bo ten, o ten tu ma fajne. Ale dead, dead. Muszę to sprawdzić poza odcinkiem. Na moim drugim świecie. Co to jest to dead? Bo nie mam pojęcia. Gdzieś tu miałem szmaragdy w moich shulkerach. Może otwórzmy.
Zobaczmy, co to. Zobaczmy. No dawaj to. Oddawaj te moje emeraldy. Zobaczymy, co to jest w ogóle. Dobra, wybieram się. Jak fajnie ten chleb wygląda. W ogóle dobra, weźmy to załóżmy. Ej, normalnie. Albo może to z barwnikiem zrobiony. W sumie to by nie było głupie. Dajcie patyka nie są. Ej, serio to jest, ale zwykły dał. Ej, what the hell, to jest tak fajnie zrobione. Dobra, już nie musicie mi pisać. Ale jeżeli napiszecie, to przypnę wam serducho. Do komentarza przypnę wam serducho albo like. Chyba like raczej. Na początek like. Tak. Raczej, no lajka tak spokojnie, wiesz. Ała, ja nie chciałem tego zrobić. Zrobiłem. No to jest ogólnie dobra, chyba będę taki dobry. Nie no, mogę to jeszcze noc przetrwamy. A to był zombiak. To był zombiak, co ja słyszę. Dobra. Bo nigdy zombiaka na tych nie słyszałem. Ogólnie wiemy już, o co chodzi, więc. Mi się tu trochę jakoś roz... No. Dziwne trochę, bo... Ale okej, mniej ważne. Możemy patykiem bić. O, będzie ważniejsze.
Bo w jednej wiosce znalazłem kapłana i nie wiem, czy to nie w tej czasem. To było w tej, ty, tu jest gdzieś kapłan. O. Tutaj gdzieś on musi być. To. Dobra, sorry, sorry za malu, okej. Chciałem gdzie sprawdzić właśnie. Mogę, o, dobra, tam. Ten główny już taki. Lepszą zbroję mi tutaj. To zwykły wieśniak. Ale w którym to było domu? Tym to może być czasem. Może być dalej. Nie, tutaj wieśniaka. Nie ma tu kapłana. A kapłan? Tutaj też nie, to jest spódnicze, tutaj nikt nie mieszka. Nie wiem, albo to było w tamtym skrzydle tej wioski. Tamtąd przybyłem, bo tam. I tu jest kapłan. Skupujesz 32 rotten fleszy. O, to będzie fajne, dobra. Sorry, że cię obudziłem, ale cię. Jo, pizgam. O nie! Ej, bo ja tu umrę. Chodzi taki mały, to ciebie. Takie, ja się zlękłem po pierwsze. O, ja oberwałem. Dzięki, ziomal. Dobra, 15 minut, już się pożegnam z wami zaraz. Wjechał tego budynku. O nie, nie, nie. No dobra, pożegnam się z wami. Więc w tym odcinku to by było już na tyle. No, trochę nudny ten odcinek, ale no, musieliście znać, co się stało. I więc dziękuję wam za obejrzenie tego odcinka i dziękuję, że oglądacie moją serię. Pa, pa!